Witajcie kochani w środowej karcie dnia. Na dziś mamy pięknego pazia kielichów. To będzie dosyć krótkie przesłanie. Paź kielichów, no to często młoda osoba, bądź osoba, która jest w jakimś początkowym stadium czegoś. Na przykład uczucia do nas, relacji, taka początkująca relacja na przykład, tak? Albo z kimś nowym, kimś wdrażającym się w coś, w relacje, w pracę i tak dalej. Ale to może oczywiście być sama energia wrażliwa, energia marzycielstwa, miłych i ciepłych wiadomości, które możecie otrzymać w ciągu tego dnia. Najpewniej będzie to dotyczyło przyjacielskich bądź romantycznych relacji, ponieważ paź kielichów jest paziem uczuć. To nie są jakieś może wielkie wyznania miłości, ale takie delikatne, subtelne i czułe gesty. Oczywiście one są możliwe w stałych związkach, w nowych związkach bądź w relacjach, które nie mają jakiegoś statusu na Facebooku konkretnego. Po prostu to jest ciepła, dobra, fajna i taka dobra energia, choć nieco powierzchowna, co zresztą można zobaczyć na samej tej talii. Te uczucia są jeszcze pod wodą, <laughs> pod ziemią, tak? Czyli jeszcze tak jakoś nie można w nich skoczyć i zanurzyć, ale coś odczuwamy, już czujemy jakieś wibracje, jakąś energię do kogoś. I rzeczywiście jak temu poświęcimy więcej czasu, kto wie, czy to zaowocuje w przyszłości czymś naprawdę potężnym, na przykład jakimś królem kielichów, czy królową kielichów, czyli większą obfitością pozytywnych uczuć. Życzę Wam dobrego, przyjemnego dnia, bo taki dzień jest przeważnie w karcie, w energii pazia kielichów. Na razie, cześć!